Siemanko, jestem Mr. Lekpel i zrobimy nowy świat. Na pewno nie będziemy zwalili na kody. To też będzie znam taki jeden. Tam jest trochę głupio, ale dobra to. Ojej, i jesteśmy tu. Drewno tutaj. Jak zawsze na początek. <clears throat> Będzie później taki Minecraft Hardcore. A ta seria się nazywa Mr. Lolkowa PL Impreza. Miałem zmienić na przygodę, ale jak chcecie, to mogę zmienić. Wystarczy napisać mi w komentarzach, co chcecie. Czy hardcore, czy takie. I najpierw żelazne rzeczy, czy jakoś. Na razie przygody będą. Nie chce mi się mieć tego, oj. Na razie zrobimy crafting. Crafting, nie mogę biegać, zapomniałem. Będziemy robić odcinek. Jedzonko. I nie mówcie, żebym rozmrażał ten, no bo nie chce mi się. Wolę od razu ten. Dobra, jest. Chodź ty, kurczaku. Nie, nie. Chodź, kurczaku. Może wy byście rozmrażali, ale ja nie. Ile tu kurczaków? O nie. Czemu? Sorry, ale łączyło mi się, mam gadu gadu. Znaczy mój brat ma gadu gadu.
Oj. I bym chciał, jakbym miał dużo subów. Jak chcecie, a i w ogóle, jak będziecie chcieli ze mną nagrywać, dodawajcie na Skype'ie, od razu piszcie, chcę to nagrywać. A jak nie odpisuję, to znaczy, że jest mój brat siedzi. Bo mam trzech braci, to wiecie, kto jest. Dobra, to przejdźmy do rzeczy. Znaczy do gry. No. Dobra. Dekoracji domu by się przydało. O, świnki. Jak długo trzeba je zabijać. A w kąciku to trochę... W kąciku to trochę łatwo je zabić, ale jak one to się tak chodzą, to nie za łatwo. Chociaż będę miał level. I nie dostałem mięsa. Głupia świnia. Bierz to. W przerwach ja ciągle myślę, co nagrać i wymyśliłem sobie Minecraft przygody, jakbyście chcieli wiedzieć, jak wymyśliłem Minecraft przygody sobie nagrać. Oglądałem tylko Verteza, ale nie, myślałem, że to czarna owca. Tu. Ech. Zjem trochę. Owce. Na razie miecza nie robię. Później zrobię.
Kiedy będę niedługo, jakby nauczę się już robić nagrywarką, jeszcze nie umiem się posługiwać. I ważna, że miałem powiedzieć ważną rzecz teraz. Ja nie umiem, nie da się zrobić, żeby kogoś słychać. No bo jestem ustawieni albo mnie słychać, albo go. Także wiecie. Dobra, bierzemy go. Bierz go.
Dzieci uczą się przez zabawę, a do zabawy potrzebują mocnych kości. Danonki do picia to pyszne jogurty z wapniem i witaminą B oraz mnóstwo zabawy.
Dobra, będziemy kończyć odcinek.
Teraz w Danonkach nowa kolekcja zwierzaków.
Dobra, zajmę się owcami. Nie. I padaj.
Jaś uwielbia swoją zupkę. Zobacz dlaczego.
Ustawione. I tak mam.
Kontrolujemy na każdym etapie dojrzewania. Starannie wybieramy te najlepsze i najwyższej jakości. Posiłki Bobowita są delikatne, bezpieczne,
Jak chcę to dobra, zaraz kończymy, to idę szybko zmienię
Jak widać, efekty są pyszne.
przygodę.
Znowu jakość Bobowita.
I to papa, cześć. I nie zapomnijcie wcisnąć żółty guziczek. Papa.